Siema, z tej strony Genius, nie zatrzymuję się, lecę dalej. Pokażę Wam, co mniej więcej się w moim składzie, tak się to prezentuje. Bruno Fernandesza kupiłem, Litmanen zdobyłem i Milenkowicza kupiłem. No i to jest chyba wszystko to, co się zmieniło. Jeszcze Tun na rezerwie mi się tutaj pojawia. Klasycznie włączę Division Rivals, gdzieś tak później dla siebie pewnie jeszcze zagram eliminację do ligi weekendowej. No dobra. No i Marc Cucurella. Druga minuta. No jest blisko. Ale nic z tego. No! 1-1. Już. Szybko. Aj, Bruno Fernandes, no nie doleciał do tej piłki. Zambrotta. Bruno Fernandes. I tak. 2-1. Klepka. Dobra. Tak, nie nagrałem wcześniejszego FUT Champions z ubiegłego weekendu, jest tuż po weekendzie, dlatego że fatalnie mi poszło, miałem wyłączony crossplay, może to dlatego grałem tylko z graczami z PlayStation, teraz już ponownie włączony ten crossplay i może to coś mi tu pomoże. Jeden mecz eliminacji już rozegrałem, ale przegrałem ten pojedynek i teraz będę próbował tu coś nowego. Teraz trzeba dwa mecze z pięciu wygrać, także może jeszcze mi to niebezpieczeństwo zażegnane. Sels świetnie tu się wyciąga. Z takiego dystansu chciałem tutaj spróbować przypieprzyć brameczkę. Oli Watkins, tak! 3-1, bardzo dobrze. Przewijam oczywiście te replaye zbędne. Miło mi, że ostatnio pojawiają się chociaż po jednej łapce i też czasami pojawia się komentarz. Teraz rywal strzelił. Joe Cole, przyjęcie na klatkę, odegranie do Bruno Fernandesza. Bruno Fernandes! Zielonka tu mi nie pykła, ale jest brameczka.
Muszę parę tych spotkań wygrać, żeby awansować tu. No! Oli Watkins 5-2. Może rywal, jeżeli rywal wyjdzie z tego spotkania, no to ja będę już grał w spotkanie kolejne. Jest tu faul, nie upiekło mi się, nie było, był przywilej korzyści, aczkolwiek nie na korzyść rywala. No! No! No proszę, przewiń te replaye. W sensie cieszynki, nie? Nie replaye. Wiesz, widzu, co się dowiedziałem? Ten mikrofon, jak ściągnę ten pop filtr cały, czy coś takiego, to on świeci po prostu. I to jest bardzo fajne. Najprawdopodobniej załatwię sobie taki pop filtr taki osobno i wtedy będę bez nasłony wam go pokazywał, bo na razie by było te P i B by były takie wstrząsające aż. No, rywal nie zrobi rage quit, bo odrabia straty, ale muszę tutaj trafić jeszcze brameczkę. Przydałoby się przynajmniej, żeby przypieczętować to zwycięstwo. Jest pierwsza połowa dopiero. No. Zdrówko. Litmanen zawsze lepiej niż kobieta na SPO. Williams na zielonym, ale nic z tego nie wyszło skutecznego. Zabrakło tej finalizacji, tak? No. Co ja mam z tym takim no? Dzisiaj to tak we mnie jest. Nie wiem czemu. Może RTG nagram jeszcze. Aj! No, zdecydowanie za wcześnie drugi raz kwadrat klikłem. Tak? Spalony.
Well, it was close, and it is offside. The assistant got that absolutely right.
Nie, proszę, nie. Nie wyrównuj. Nie. Dobrze. Opportunity. Opportunity. Jak to komentarz westchnął. Komentator, przepraszam.
Tak, na tym kanale dużo serii napocząłem, dużo playlist, ale ja nie traktuję tego, że w formie, że muszę przejść te gry od A do Z, tylko ja robię swojego rodzaju wideo prezentację i czasami może być tak, że będzie pierwszy odcinek z gry, z nowej serii, później gdzieś w środku coś nagram i może też pod koniec. To nie będą serie od A do Z. Wiadomo, główną serią na moim kanale jest właśnie EA Sports FC i na razie to robię. Też na pewno, jeżeli zrobię sobie stanowisko do sim racingu już, że nie będę musiał się męczyć z tą kierownicą, za każdym razem jej podpinać, to wtedy też będzie dużo sim racingu, bo teraz tak, napocząłem Forza Horizon 5 ponownie, bo miałem 80 godzin w tej grze. I też WRC od EA Sports właśnie też wypompowałem, ale Nakata w zajebisty dribbling, świetne zwody. No i co? I na razie jest, mam dobry rezultat, ale słupek i to mi właściwie to mi nie zagroziło, tak?
Should be a goal, really.
Milenkowicz lepszy jest od Hierro, tak? Bo miałem też Hierro. Hierra, czy jak to się tam odmienia. Aj! Nakata, proszę cię. Następnym razem oddawaj trochę celniejsze te strzały.
What a golden opportunity that
Bo to była tragedia. No i tylko przeciąłem powietrze Markiem Cucurellą. Wow, ależ interwencja. Dawno nie było jakiegoś Lola czy CS-a, nie wiem. Próbuję się zabrać do tych gier, ale to mi kompletnie nie wychodzi. Nico Williams zagrywa do Oliego Watkinsa. Ależ tam poszła petarda. To był rykoszet chyba swojego rodzaju też. Nakatko, Nakato mój. Nakato mój.
And here's Watkins.
Ach, przyblokowany tam barkiem. Tam było bark w bark centralnie.
Spalony. To widać z kilometra. I piłka. Nie! Nie ma bramki. Kurde! No, jestem zezłoszczony w tym momencie. Ile opcji tu ma ten gracz teraz? Bardzo dużo możliwości. Jednak w ręce Selca to nie mogło mi zagrozić. Bruno Fernandes, dosyć tania karta, nie wiem, 50 tysięcy i ma dobre umiejętności. Ja w ogóle w tym sezonie mój skład do poprzednich dwóch sezonów odstaje, jeżeli chodzi o FC24 i FIFA 23. No to miałem tam, na tym etapie gry miałem dużo mocniejsze karty, dużo mocniejsze drużyny mocowałem, ale to dlatego, że miałem swojego rodzaju przestój w tym roku i niewiele grałem, też paczek za dużo nie kupowałem, jeżeli chodzi o doładowywanie FIFA Pointsów. Ej, no i faul. I może teraz zagrożę takim strzałem Jokola. No, troszeczkę za lekko. No bramkarz też ma Selca, z tego co widzę. Nie wiem, jak tu pociąć ten materiał, bo prawie cały czas coś mówię i to się obróciło przeciwko mnie. Teraz przegrywam już. Proszę, przewijaj. No. Wstyd, kurde. Wstyd, hańba.
Well, here it is again, and it's all about the pace on the counter-attack. They were so quick to break out from their defensive
Kurde, fusów się opiłem, ja pierdzielę.
just to get the strength to go to the
Nie zauważyłem, że kawka mi się już kończy.
That was really good.
Teraz dwie bramki to będzie ciężko odpracować to. Za bardzo, za dużo gadam i przez to tracę koncentrację. Ostatnio ciężko się zabrać i po jednym filmie wrzucam na dzień, czasami nawet nie. Możliwe, że też mnie czeka gdzieś wyniesienie się do innego lokum i to mnie też tak stopuje, bo już sobie jako architekt, powiedzmy, sobie wizualizuję, jak rozmieszczę to w swoim pokoju wszystko i wtedy może te materiały wrócą z wielu gier, a nie tylko z tej jednej, żebym też iść w rozwój tego kanału, bo subów trochę mi przybyło, ale też mam dużo martwych, bo to jest reaktywacja starego też kanału, mogę powiedzieć.
Nakata. Został tam przez dwóch rywali uciśniony gdzieś, przyblokowany. Nie wiem, jak potnę ten materiał, skoro praktycznie na non-stopie tu przewijam coś. Gadam, gadam. <laughs> Jest taki obrót. Nieprawdopodobne. Z nim tak tu nie przejdzie, widzę. No dobra, to na tyle, widzu. Trzymaj się cieplutko. Za chwilę widzisz to na YouTubie. Wspieraj, tak? To przede wszystkim. Cieplutko cię żegnam. Cześć.